Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Serdeczne pozdrowienia dla Anity i Adama. My tam jeszcze wrócimy. <laughs> Anita, trzymaj miejsce, wytrzymasz, dasz radę. Anita to jest niewiele młodsza ode mnie koleżanka. <laughs> Pracujemy razem i na jednym dziale, bo Natalia jakby zajmuje się innymi rzeczami, ja pracuję z Anitą, także trzymaj się, jeszcze wszystko będzie ok. A wczoraj poznałem swojego nowego sąsiada i powiem wam, no Niemiec się zamienił w Anglika. Wszyscy mi mówili, że mamy Niemca po jednej stronie. Wczoraj akurat wyjeżdżaliśmy, bo do późna siedzieliśmy z teściem i no patrzę, stoi na drodze człowiek, trzyma piwko i podziwia sobie rynny. Podjeżdżam, dzień dobry, dobry wieczór. Mówię, mówisz po angielsku? Bo się chciałem nastawić na Niemiec, a on mówi tak, no ja jestem Anglikiem. Ja mówię, te wszyscy powiedzieli, że jesteś Niemiec. No nie, jestem Anglikiem z Kentu, Kent. Ja muszę zobaczyć, gdzie to jest. On mówi, że chyba gdzieś koło Londynu. No i sobie tak chwilę pogaworzyliśmy. Zaprosił nas na swoją posiadłość. Słuchajcie, jak ono to odwalił. Wow! To jest ten... Tada! Nie? To jest taki przyszłościowy strój. No właśnie. Samo się nie zaniesie. Muszę sprawdzić miejsce, gdzie tam teść chce, gdzie ma plany ułożyć. Będzie to podobno pokrycie dachowe gołębnika w przyszłości. Także trzeba będzie no wszystko przenieść, bo to będziemy robili wszystko na wiosnę. Zrobimy tam, zrobimy tu. Także, ale miejsce musi być złożone, żeby one były proste, te deski. Tak, dobra, idę do swojego teścia, ale właśnie się śmiał ze mnie, że jak jestem, mówię, a ty taki elegancko ubrany, to szybko się przebrałem w strój roboczy. Mówi, że jak brzydko chodzę ubrany, to nie przedstawiam jako zięć, tylko jako przyjaciel mojej córki. <laughs> A tak? To może być zięć, jak jest elegancko ubrany, ale tak, jak po roboczemu, przyjaciel mojej córki. Przyjacielem córki jestem i chciałbym się dowiedzieć, gdzie nosimy deski. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że teście mnie nie zabiją, ale dobrze, było pytanie. Tyryt. Tu jest Król, a tyle co z cyrylicy potrafię. Kraj Bosfora, żywim se wdiga. Kraj Bosfora, czyli chodzi o Imperium Osmańskie, o Turcję. No i to jest cała historia. Simon, tak się nazywa ten król. I to nie jest jakiś odosobniony przypadek tutaj na wsi u nas, że mamy rysunki. Pokażę wam jeszcze inne. Tu mamy jeden z rysunków we wsi. A tutaj jest kolejny. Cytat Iwan Wazow. Kimkolwiek on był. O moment. Decki szkola z... A coś tam 2019 roku ten rysunek. A tutaj są kolejne. Żadisz, Hadisz, Dimitrow. I tutaj jest Stefan Karadiszka. I to jest wszystko kończące daty śmierci ich. To jest 68 rok. Także ja przypuszczam, że tutaj musiało być jakieś powstanie. Ja sobie poczytam o tym. Zdrowej te. Dobra, jadę do sklepu, bo za chwileczkę będę robić obiad. Dzisiaj żeberka. O, tutaj kolejny rysunek, proszę bardzo. Dobra, kontrola domu. Ja te kable przełożę. Kable do kabli. Kontrola domu, bo nas tutaj... O, bo przewody. Już, spokojnie, bez nerwów. Sprawdzam, jak tutaj co wygląda. Aha, no słuchajcie, my chyba będziemy musieli naprawdę przyspieszyć tempo tutaj. Co i jak. Bo tutaj się tyle osób zapisało na przyszły <laughs> rok na wakacje, że ja wam powiem, zapraszam jak najbardziej, ale no dajcie zrobić, dajcie zrobić. Oczywiście, że wszystkiego nie zdążymy zrobić, bo wszystkiego się nie da zrobić, ale będą wakacje w przyszłym roku, czuję, ja już mam tutaj takiego grilla. Mam grilla i na pewno będzie tutaj się działo. Sąsiedzi będą na pewno, no patrzcie, przychodzę, wykopałem wczoraj, wykopałem, rozwaliłem korzeń, bo to drewno, całe drzewo, drewno, dobrze, tak jest poprawnie, bo będą się czepiać znowu. Drzewo muszę przerzucić. Ten mur, ta ściana będzie do zburzenia i w planie jest, żeby tędy wjechała maszyna, która będzie wiercić nam studnię. Teściu oczywiście tego nie ma robić, bo to nie jest, teściu nie jest od tej pracy. I to no, będzie trzeba to przygotować.
Będzie nam studnię kopać, także musi się którędyś ta maszyna tutaj dostać. Dobra, idę zanieść tą. A moja siekierka będzie miała imię Baba Jaga. Tak sobie <laughs> wymyśliłem. Jak przywaliłem w ten pieniek, to słuchajcie, normalnie wszystko furbało. Moment. Okej. No i właśnie, <clears throat> to jest właśnie dom mojego sąsiada, Anglika z Kentu. No i wczoraj sobie stał tutaj właśnie, oglądał te nowe ryjenki. No i mówi, że on ma numery, proszę bardzo, z Warny. I mówi, że no, uwielbia Land Rovera i mówi, że no jak to Anglik, wiadomo, swoje chwali. No chyba tylko w Polsce się tego jeszcze dobrze nie nauczyli, żeby swoje chwalić. No a tak reszta wioski wygląda. Widzicie tutaj w miarę zadbane gospodarstwa. Tutaj mieszkają Peter, czyli Piotr, po bułgarsku Bułgar. <clears throat> Jak widzicie, domy są. Tam jest 1956. No to rozumiecie, gdzie ta technika szła. I jak młodych już nie ma, no to kto tutaj? Ciężko jest osobom starszym pracować przy tych domach, no. I jest jak jest. Tada! I deski już wylądowały na miejscu. No jeszcze nie swojego przeznaczenia. Wszystko będzie robione na wiosnę. Teraz na razie zbieramy siły. No dzisiaj mamy taki dzień akurat trudny. Mama w szpitalu. Prawdopodobnie w piątek Natalia, ale raczej na pewno. Z tatą musi lecieć będzie leciała do Polski. Pogrzeb babci. No, takie mamy tutaj teraz rzeczy na głowie i musimy to wszystko poukładać, żeby to ręce i nogi miało. Trzeba się opiekować tu mamą. Tam trzeba być też na miejscu, bo trudny czas to rodzina. Prawda? To kiedy wylecicie?
Piątek.
W piątek. No właśnie o to chodzi, że to wszystko musi być poukładane. Trochę mamy taki dzień dzisiaj, jak to mówią, kołomyje w głowie, ale poukładane.
Ja.
Rodzina będzie w komplecie, więc...
Jak to mówią, na luzie. Na luzie. Damy radę. Damy radę. O, proszę bardzo, całe futrzarstwo. Całe futrzarstwo. Taka Tuśku. Gdzie to?
No, mała się potrafi ustawić, bo ona 3 razy dziennie dostaje jeść.
Najmniejszy.
<laughs>
Czyli więcej jak ja.
No nie, ale ona jest malutka, musi zjeść więcej.
Tak. No właśnie, no dzisiejszy odcinek taki mamy mocno organizacyjny. Natalia dużo rzeczy miała do załatwienia. Bilety i...
Ja powinnam chyba w biurze turystycznym pracować, bo ja po prostu bardzo szybko załatwiam wszystkie sprawy.
No.
<laughs>
Tak. To tylko musiałabyś wycieczki nie do Bułgarii robić, bo to by się zwaliło masę ludzi i byśmy znowu mieli tutaj.
Nie, na całym świecie zaraz bym coś ogarnęła.
Tak. Dobra, no to co? Za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy. Dziękujemy za komentarze, za wszelkiego rodzaju, wróblowate komentarze również.
Mhm.
Ktoś napisał o możliwości porównania Polski i Bułgarii, plusów i minusów. No ciężko nam jest powiedzieć, bo nas w Polsce nie ma, mnie ponad 15 lat, Natalię.
Nie, ponad 10.
No właśnie, także trudno by było nam określić, co jest plusem, co jest minusem.
Grubo ponad 10.
Każdy ma kraj swoje plusy, każdy kraj ma swoje minusy. Najważniejsze, żebyśmy się dobrze w tym miejscu czuli. To chyba jest najważniejsze. Ale czy
A resztę da się załatwić.
resztę jakoś się zrobi, dokładnie, także ważne, żebyśmy mieli dobrych sąsiadów, dobrze sobie z nimi żyli.
Szczegół.
No i właśnie.
A zapowiada się dobrze.
Tak, a zapowiada się dobrze.
<laughs>
A wam? Niech wam się darzy.
Pa!
Pozdrawiamy.